To nastała zima na Erlengrat.
Tak, piękna zima.
I tu także witamy się z wami, tu szumi już w śniegu tonie.
<chuckles> Ty też.
Widać? No <laughs> super.
Po kostkę.
Więc mapa Erlengrat, z tej strony Błażej, kanał Nerd T V cztery K, czy tam T V, jak tam wolicie, po jakiemu to czytać. I, i, i co?
No i Błażej z kanału, yy, tfu.
I Szumi z kanału wheelzone.
<unintelligible>
Witamy tutaj, brodak taki. I na kanale Zwarzywieni was witamy.
<chuckles> To jest.
I sobie dzisiaj będziemy kiszonkę opychać tutaj, którą wtedy kosiliśmy.
Już pięknie nam dojrzała, mamy styczeń.
Tak, oczywiście poza, poza filmami, poza odcinkami oczywiście dojrzewała kiszonka.
Tak o. Jest, jest tutaj sto procent fermentacji, proszę ja was.
Proszę, ja cię będziemy to dzisiaj sprzedać i czym to będziemy ładować pasami, bo nie stać na nic innego.
Czasami, no. Mamy tam przyczepę dużą.
Przyczepę mamy.
Ciągniki już są na sklepie.
Pół kiszonki jest poza silosem, no to się zgarnie potem.
Jak zwykle. Tradycyjnie. <chuckles> No, jesteśmy na sklepie wobec tego, no i co? I pasy wypożyczyć trzeba.
Ja jeszcze nie jestem. O, już jestem.
I trzeba wypożyczyć pasy.
To znaczy, czy ci ciągnik ukradłem, czy nie? Nie.
<chuckles> No tak, bo tutaj mam rejestrację. To tak, na pewno będzie ten yy, pas i ten.
Tak, ja go biorę od razu.
Dwa nam wystarczą w zupełności.
Tak. Będziemy szaleć. Za biedni jesteśmy, żeby więcej
Dokładnie.
wypożyczać, czy co tam. Wypożyczyłeś to dziadostwo, nie?
Tak, tak, no gdzie ja będę kupował?
Kiedyś sobie kupimy, jak będziemy mieli z pięć złotych na koncie więcej.
<laughs>
Bo pasy to też nie są tanie rzeczy. A, tu zimą sobie normalnie w krótkich rękawkach chodzicie, tak?
No nie.
I fajnie jest. No, spoko.
Słuchaj, to są ludzie, którzy są już uodpornieni na zimę.
No, dopracowana gra.
<chuckles> No. <chuckles> To są ludzie z Syberii.
W cyklu dopracowana gra.
No. Krótkie rękawki, te sprawy.
No, dobrze, że nago nie chodzą.
O.
Eskimosi, kurde, jak ci, nie Eskimosi, tylko morsi.
Albo Inuici też może być. Mhm. Ewentualnie możesz nazwać takich ludzi też jeszcze inaczej. Ro- Rosjanie.
No, brzydkim wyrazem na te.
Rosjanie.
To nie, oni nie chodzą nago tam.
<laughs>
Na pewno nie.
To też fakt. Ale dzieciaki tam ogarniają na zimę.
No, ewentualnie jeszcze inaczej takich ludzi nazwać. Pier... Pier...
A też.
Gwiźnięci.
Też można faktycznie. <laughs> Ej, ale nie ma nawet poślizgów w zimę.
Jestem...
To co to jest?
Skandal.
No.
Jak nie ma, jak jeździłem z pełnymi przyczepami, to był poślizg. Przecież nieraz się prawie wyrąbałem.
Chyba że ja go nie widzę, bo się nie rozpędzam nie wiadomo jak.
Też, dobra. Idę tu roztworzyć silos.
Z której strony będziemy to ładować?
Nie wiem, z, chyba z tej, ale kurde, ja to, to coś tu czarno widzę, bo tu jest wyrąbane za silosem teraz tej sieczki trochę. I teraz pytanie, czy to będzie brało kiszonkę, czy to. Jak podjadę pasem. Żeby się coś tu nie zjublowało.
Dobre pytanie.
Będzie lipa wtedy. Odczep ten pas.
Odczepiony jest. Spróbuję go podstawić i tyle.
No ale podnieś ten hak pierw.
No tak. Yy...
Jak chcesz tak jechać. Jak on haczy o ziemię. Nie wiem, wjedź tam i zobaczymy. Nie, musisz mordą na kiszonkę wjechać, bo tu trochę jest, widzisz, poza silosem tego zielonego dziadostwa.
Mhm.
Dobra. A drugi pas gdzie masz?
Drugi pas jest tam.
Przy ciągniku.
Pyk. No wsiądź brukwia do tego pasa. Pyk.
Jest, no odczepić go miałem.
O.
Pyk. Dobra. Hmm.
Jazda pasami transmisyjnymi.
No niech tak jest i ja tu podjadę teraz ładnie z przyczepą. Pięknie, fantastycznie. Nie wiem, czemu twój ciągnik jest ośnieżony, a mój nie.
<laughs> Wszystko w normie.
Fizyki są jakieś dziwne. Mój jest antyśniegowy.
Nie no, po prostu masz świeżą warstwę wosku nałożoną.
Jak się nie ślizga, chłopie, byś widział, jak się poślizgnąłem, to przed chwilą jak hamowałem, jak było widać, jak ciągnik jechał na zablokowanych kołach.
Twój, twój nie jest ośnieżony, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo masz świeżą warstwę wosku położoną.
Ja. Mhm.
No.
Pewno.
Oczywiście, że tak. Dobra, teraz tak. Pyk.
O, widziałeś, jakie drifty idą, co gada, że się nie ślizga.
A jakoś tak kątem oka spojrzałem, faktycznie coś jest. Dobra.
Dobra, podnoś, wysuń to kawałek. Ten, ten, o, dobra, kawałek, niedużo. Przyszło tu bezpiecznie podjechać, o.
No, styknie.
Dobra, sypaj to.
Dobra.
Musisz tam drugi pas uruchomić. Fantastyczny odcinek o wywozie kiszonki będzie.
No tak, bo będzie piękny po prostu, pyk.
No bo co, to, to, to chyba, że zimą orać chcesz, nie wiem, nie wiem, co my chcemy robić na tamtym polu po kukurydzy.
A myślę, że pójdziemy w to samo.
To samo to nie może tak być, bo jest za nudno, to odcinki nagrywamy.
A mamy jedno pole tylko.
No to, to buroki.
O, można buroki spróbować. Tylko to, o Jezu, tam będzie sadzenia.
No.
Dej, ta spokojnie. To trzeba wtedy zaorać.
Sadzenia jak sadzenia. Sadzenia jak sadzenia, ale zbiory jakie.
Po, pod buraki trzeba zaorać to.
Tak, wiem.
Zaś orka będzie.
Znowu. <laughs>
To ja to nie wiem, niech to się tu sypie.
No, idzie dobrze na razie.
A ja sobie jadę po pług. Mamy pieniądze, żeby pług wypożyczyć w ogóle?
No, a ja wtedy chyba starczy.
To czekaj, wchodzę w pługi. Yy, tu są. Na przykład ten niebieski jakiej mocy potrzebuje? trzysta koni, to ten nasz tu Fendt za słaby będzie do tego niebieskiego pługa.
No nie, poniżej dwustu najlepiej. U, u nas.
Kuźwa, no to ten muszę wziąć zwykły pług, taki badziewny.
Czekaj. Yy...
Tego krew... Kwernelanda.
Kwenerland.
No tak, bo...
osiemdziesiąt pięć koni. Ten potrzebuje stówy.
Dobra, ja jadę do sklepu, niech to się tu sypie.
Ten stu trzydziestu.
Boże, co to miało być?
Agromasz możesz wypożyczyć ten za szesnaście tysięcy. On ma pięć skip.
Boże, łażą tu w krótkich rękawkach, kurde, zima w ciul.
Hmm. Mówię ci, że jakieś mutanty.
A oni krótkie rękawki, profesjonaliści, ty.
<laughs> No tej kiszonki to będzie sporo.
A ty sobie też nie wiem, czy drugi pług wypożyć, bo co, będziesz na odcinku podziwiał, jak się do przyczepy sypie?
No nie. Ale trzeba też pi- trzeba też pilnować tej kiszonki, żeby nie...
Chyba trochę nie bardzo. A.
Chyba że po prostu kawałek weźmiemy i tyle. A, a sam wypożyczę też pługa.
Dobra, gdzie jest ten sklep śmieszny?
<laughs>
Tu. Tu było? Chyba tu. No tu, czy nie?
Będziesz się, będziesz się siłował.
Gdzie jest kuźwa pług? Czemu się nie wypożyczył?
Z tyłu jest chyba. Nie.
Nie, on się nie wypożyczył, ta brukiew.
A nie możesz wypożyczyć. Który wziąłeś w końcu?
No chciałem wziąć ten... Może nie kliknąłem zamiast tak.
Penerlanda za dwadzieścia trzy i pół?
Jezdy, nie masz uprawnień, no ja pierdzielę.
Penerlanda chciałeś za dwadzieścia trzy i pół?
Tak. No wypożyczyć, nie?
No, no. Ja też go wypożyczę.
Ja nie mogę wypożyczyć, bo uprawnień nie mam.
Już masz dwa wypożyczone, proszę ja ciebie.
Także możesz brać.
To jadzi. Trzeba tam orać pole zimą, ale ciul. Zaraz będą hejty pod ten, pod filmem, że zimą się nie orze.
Dokładnie. Eee, jak ty możesz orać zimą?
No.
Hm.
Widocznie mogę, skoro gra na to pozwala.
No.
Ale no, co to miało znaczyć tu, kurde, teraz? Znowu jest lak jakiś.
A tego to ja ci nie powiem niestety.
<laughs> Jak ten ciągnik z tym pługiem lata, mogliśmy ciężarki wziąć, ale ciul tam.
Przeżyjemy.
W polu już nie będzie latał. <clears throat>
Ja tam stabilnie sobie jadę.
Kurde.
Może być też tak, że mi nie lata ten ciągnik ze względu na to, że ja na kierownicy gram, a ty na strzałkach.
To, to nie ma nic do rzeczy.
Zero-jedynkowo, a trochę... No może. Ciężko stwierdzić. O!
Bo pole cztery to jest to, jo?
A, tu są nasze.
To nie wiem, czy z tej chcesz wjechać, czy z drugiej, oboje- mi to obojętne.
Może z tej wjadę ja.
No to dawaj, ja jadę z drugiej wtedy.
No. I teraz się ustawić ładnie.
Tam trzeba patrzeć, czy przyczepa jest pełna, nie? Idę wywozić.
Mhm. O, teraz to będzie dopiero krytyki. Jak wy orzecie. <laughs> Raz, że w zimę, a dwa, że jak ostatnie brukwie, nie?
<laughs>
Ciągnik w pół,
Co jest teraz z tym ciągnikiem? Nagle skręcić nie idzie?
pół ślizgu jesteśmy.
Brukiew.
Bo śnieg. No przecież nie będziemy odgarniać śniegu tylko po to, żeby zaorać pole.
No bez jaj.
Trochę, przy, trochę bez przesady, no.
No jadę już normalnie, jak już wjechałem, albo nie.
Nie no, nie skręca. Mhm.
Jest, nie, nie da się tak orać. Coś czuję. Ten ciągnik nawet nie skręca, jak ma podniesiony pług, co jest? Warzywo.
Tu jest niezaorane, tak nie może być. Musi być do brzegu ładnie.
Ja to będę poprawiał najwyżej.
Dobra. O, jedziemy przy samym tym. A teraz w trawie ora, ciekawe.
No.
Naprawdę ciekawe tu mechaniki w tej grze są. O, gdzieś tam widać, że w trawie coś tam zaorane się robi. No ciekawe. Bardzo.
Najlepsze mechaniki, kuźwa.
Dobra, oramy zimą i ciul.
Dokładnie.
Hardcore. Poziom hardcore. Jakby ciągnik jeszcze skręcał chociaż trochę.
No ale zbliż się do tego brzegu, no właśnie.
<laughs> To by było fajnie.
Maksymalny skręt kół i dopiero reaguje w ogóle jakkolwiek.
No i na pewno tak to działa zimą. Mhm.
No.
Bo jak już Giants wprowadził zimę do gry, to już nic się nie da w niej robić.
Hm.
Oprócz odśnieżania.
No. Dlatego masz maszyny do odśnieżania.
Tak, żebyś się nimi popisał na filmach.
Dokładnie.
Że umiesz obsługiwać je. A jakoś tam...
W życiu ich nie używałem, ale
<laughs> jakoś tam idzie.
powolutku. Trzeba będzie to poprawić, ale
Patrzałeś przyczepę?
jeszcze nie, ale to musia, musiałbym się prze, przebiec.
Aha, bo ciągniki są oba tu.
No. Yy, nie w tę stronę, brukwia jedna.
<laughs>
Ogarniam naprawdę. W ogóle to z warzywieńca puszczę, póki ja jestem tu.
Ciekawe jak zwarzywienie co będzie radził.
O.
Tym śliskim. Zobaczymy, jaki cwany jest.
To będzie ciekawe na pewno.
<laughs>
E, żeby ten ciągnik jeszcze chciał skręcić, to by było cudownie.
Żeby tekstura była taka, jak powinna po oraniu, to też by było cudownie.
No. <laughs>
Jest jakaś taka, nie wiem, wygląda jak po kultywatorowaniu, nie po oraniu.
Nie no, u mnie wygląda dobrze, ale jest tak jakby mokra taka.
Albo jak jakieś zwidy już mam. Nawiezienie sto procent. Jakim sposobem?
O. <laughs> A to ciekawe, dobra, zwarzywieniec.
Jakim sposobem może być nawiezienie sto procent?
No halo.
No.
No.
Pracuj. Eee, daję radę. Dobra, to ja lecę zobaczyć kiszonkę.
Tak, bo trzeba opychać.
I tak nie mamy jej czym zawieść. Przez to, żeś zablokował.
Jak sprawdzić, czy to jest zaorane?
Nie, idzie.
Zobacz na mapie, czy to zaorane jest w ogóle, czy to się zaorane robi to pole, bo coś mi tu śmierdzi.
Czwórka?
No.
Czwórka. Yy, tak, tak, tak. Zmienia.
Bo nie jest tekstura taka, jak powinna być po orce.
Zmienia na zaorany, także jest okej.
Dobra, to git. Bo po tej grze to już wszystkiego się można spodziewać.
No, naprawdę.
<clears throat> Się okazało, że jedziemy na darmo, kurde. Hm.
Yy, przyczepa jest pełna, tylko problem jest taki, że obydwa ciągniki są zajęte.
No to zwolnij z warzywieńca i możesz jechać.
Więc... Oj, opornie, opornie mu idzie.
Snypaki mu to teraz. <laughs> Pracownicy w tej grze w ogóle są oporni, zacznijmy od tego.
No. <laughs> Dobra, to odczepiam pługa.
Mm.
I jedziemy z kiszoną.
A co tu się za kośluny porobiły?
No bo się ślizga ciągnik po polu.
Ale wyglądało, że prosto idzie i co to jest tu?
O. <laughs> Wyglądało właśnie.
No.
Także rozumiesz.
Dobra, jedź.
Dobra. Przyczepa podczepiona. To gdzie z tym pojechać?
<laughs> A no właśnie, gdzie coś na biogazownię? Kurde.
Handlarz zwierzętami.
Zny. Teraz mi to zmieni kamerę, to zaraz.
Do handlarza.
Już u handlarza się opłaca bardziej.
Aha.
Aż. <clears throat> Bo nie wiem, jak to na biogazowni kosztuje.
trzysta czterdzieści siedem, a u handlarza trzysta pięćdziesiąt.
To git i to jest dobra cena w sumie nawet.
No.
<laughs> Ja pierdzielę. Się ślizga w ciul.
Nie pytaj. Ślizgam się i ja teraz z przyczepą. <laughs>
<laughs> Mówiłem ci.
Mm.
Świetna zabawa zimą, ci powiem.
No cudowna. Naprawdę.
A przynajmniej coś innego jest.
<laughs> Ślizganie się po ulicach.
Śmiesznie jest, nie? Tak. O, gapy, ale gap zimą nie brakuje.
Oj.
No, to one zawsze są.
No przecież one są całoroczne, nie?
Sa- same orki ostatnio na tych mapach.
<laughs> No tak wychodzi, że mamy wszystko to samo. Niestety.
Ale kurde, takie pole buraków jak my tu pierdzielniem, to chopie.
Możemy też i na trójce posadzić buraki.
No właśnie. A bo ja zapomniałem, że my jeszcze trójkę mamy. A czwórka to jest mniejsze pole.
No, dwa pola mamy.
To tam była kukurydza.
Tak.
Pyk.
Gdzie mi lecisz, hopie?
<laughs> To tu sobie damy buraki, a na drugim polu to nie wiem, co my damy.
Buroki. Na jednym posadzimy buroki i na drugim buroki.
Jezdny, przecież miałem odwrócone dobrze pług. Zostań, tak jak było. Po co ja go odwracam? Dobra, jedziemy. Jadymy.
Otwieraj te szlabany.
<laughs> Co, ciapąg jechał oczywiście.
Tak.
Hmm. Wiedział kiedy, nie?
W idealnym miejscu i momencie. <laughs>
No to zawsze tak w tej grze jest, jak nie ci pociągi jadą, to nagle samochody jeżdżą
Tak.
tam, gdzie ty chcesz jechać.
Na potęgę. A jak tutaj do tego handlarza się zajeżdża?
Ale <laughs> zagadka.
Tu. Tak. Tutaj, teoretycznie. No i dobra, zarabiamy.
No, ile tam milionów da z tej przyczepy jednej.
dziewiętnaście tysięcy. Całkiem spoko.
To nieźle. A ile tych przyczep tam było? Z siedem?
Oho, z siedem albo z osiem.
No to git. Coś już będą jakieś pieniądze już.
No.
Kiszonki.
I generalnie jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to to by było na tyle.
O, to już tak tyle czasu minęło?
dwadzieścia minut już jest. dwadzieścia jeden minut już jest.
Kurde, ja się tu w orkę wczułem.
No, ja zawiozłem jedną przyczepę.
A ile tu kamieni na tym polu, boż.
No to tym się zajmiemy w odpowiednim czasie.
No.
Także, no, tak jak mówię, będziemy już ten na dzisiaj kończyć.
To starczy tych dobrych rzeczy już na dzisiaj tutaj.
Dokładnie. Nie wiem, poza odcinkiem się wywiezie resztę kiszonki.
No też tak myślę.
Ja będę tutaj...
Do, spróbujemy dokończyć tą orkę.
Ja będę tu orał ładnie.
No.
Na razie przynajmniej.
I w następnych odcinkach będziemy działać dalej.
No, będzie trzeba tu siewy robić, nawozy i różne takie.
No. Dokładnie.
Także czytać opisy pod filmami, tam macie Discordy, nie wiem, tam różne rzeczy, Eneby, możecie gry taniej dostać. Co tam jeszcze jest?
Pamiętajcie o lajkach, komentarzach, subach z dzwonkiem.
TikToki. Tak jest, aktywność najważniejsza, pamiętajcie o tym.
Tak, no a w, kom-, w tym, w opisach macie TikToki, Discordy, i Facebooki, Instagramy, YouTuby, wszystko.
Tak jest.
<laughs>
Pornhubów tam nie ma, nie liczcie na to.
No aż tak dobrze to nie będzie. Tak dobrze to nie ma.
Co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki za dzisiaj, za obejrzenie. Do zobaczenia. Na razie.
Tak jest, na razie.